W tej chwili wydawało się to słuszne. Wydawało się, że w każdej wypowiedzianej słowie jest sens, ale wystarczył moment, aby dostrzec wpływ. Coś pękło w środku, a skrucha zajęła miejsce. Ta myśl nie znika. Przychodzi w ciągu dnia, ciąży w nocy, uciska w ciszy. Pragnienie naprawienia jest wielkie, ale strach przed reakcją uniemożliwia jakiekolwiek próby. Duma walczy z odwagą, a wątpliwości nie pozwalają działać. Jednak jedno jest pewne. Przebaczenie musi nastąpić. Brakuje tylko jednego kroku. Czy jesteś gotowy na ten moment? Konflikt, który nie daje spokoju. Umysł nie pozwala zapomnieć. Każdy szczegół tamtej chwili wraca jak echo. Ton głosu, wyraz twarzy, cisza, która nastała później. Scena powtarza się, jakby można było cofnąć czas i wybrać inne słowa, inny sposób, inny koniec. Ale to niemożliwe. Pozostaje tylko teraz. Minęło już wystarczająco dużo czasu, aby dostrzec, że nie warto nosić tego ciężaru. Jednak lęk przed odrzuceniem paraliżuje. A jeśli próba okaże się daremna? A jeśli odpowiedź nie przyjdzie? A jeśli będzie już za późno? Duma mówi, aby pójść naprzód, udawać, że nic się nie stało. Ale prawda jest taka, że ignorowanie nie zmienia tego, co utknęło w piersi. Serce wie, co należy zrobić. I tylko jeden sposób pozwala odkryć, co będzie dalej. Strach przed konfrontacją, zbliżyć się i nie wiedzieć, co powiedzieć. Ćwiczyć słowa, przerabiać zdania, kasować wiadomości jeszcze przed ich wysłaniem. Nie jest łatwo przyznać się do błędu. Nie jest łatwo otworzyć serce i zaryzykować, że nie zostanie się przyjętym. Wątpliwości pochłaniają, czy wciąż jest miejsce na prośbę o przebaczenie? Czy wciąż jest czas? A może już szansa minęła? Ale pozostanie w bezruchu to też wybór. I ma swoją cenę, bo milczenie niczego nie naprawia, tylko karmi dystans, tylko wzmacnia nieobecność, tylko sprawia, że wszystko jest trudniejsze niż już jest. Brakuje tego kroku. Odpowiedni moment może nigdy nie nadejść. Czekanie na niego może być błędem. Może czas jest teraz. Nie musi być doskonałe. Nie muszą być dokładnie te słowa. Musi być tylko prawdziwe. Musi się tylko wydarzyć. Może odpowiedzią będzie uścisk. Może to tylko spojrzenie. Może to potrwa. Ale zrobienie pierwszego kroku wszystko zmienia. Bo przebaczenie to nie zapomnienie, a prośba o przebaczenie nie zaciera przeszłości, ale otwiera przestrzeń dla czegoś nowego, czegoś lepszego, czegoś, co serce już wie, że potrzebuje.
Więc co jeszcze powstrzymuje cię przed działaniem? Czekanie na idealny moment to oszukiwanie samego siebie. Czas płynie, a każda sekunda wahania tylko zwiększa ciężar. Już nie można ignorować. Już nie można udawać, że nic się nie wydarzyło. Serce już wie, co musi być zrobione. Umysł stara się opierać, ale prawda jest prosta. Jedyną rzeczą, która stoi między przeszłością a pojednaniem, jest odwaga, by wykonać pierwszy krok. A co jeśli nie zostanie to dobrze przyjęte? A co jeśli ból wciąż będzie otwarty po drugiej stronie? A co jeśli słowa nie będą wystarczające? Może nie będą. Może odpowiedź nie przyjdzie od razu. Może rana jest głębsza niż się wydaje. Ale to nie zmienia faktu, że coś musi być zrobione. Cisza nie jest rozwiązaniem. Czas sam w sobie nie leczy. A jeśli teraz nic nie zostanie powiedziane, może dystans stanie się ostateczny. Moment wyboru. Każdy scenariusz już tysiąc razy przeszedł przez głowę. Co może się zdarzyć? Co może pójść źle? Co może pójść dobrze? Ale nic z tego nie ma znaczenia, dopóki działania nie zostaną podjęte. Serce przyspiesza tylko na myśl o ponownym spotkaniu. Niepokój rośnie, słowa się plączą, zanim zostaną wypowiedziane. Strach jest ciężki, ale ucieczka niczego nie zmienia. Bo prędzej czy później ten supeł w piersi będzie musiał być rozwiązany, a odkładanie tego na później tylko zwiększa niepewność. A co jeśli rozmowa przyniesie jeszcze więcej bólu? A co jeśli odpowiedź będzie zimna? A co jeśli żal nie wystarczy? To pytania, które bolą, ale jest jeszcze jedno, gorsze. A co jeśli nigdy nie będzie drugiej szansy? Jeśli życie pójdzie dalej i zaprowadzi każdego na ścieżkę, gdzie przebaczenie nie będzie już możliwe? Jeśli żal będzie musiał być dźwigany bez kiedykolwiek wypowiedzianych słów? To zbyt duże ryzyko, by go nie stawić czoła już teraz. Pierwszy kontakt. Może zbliżenie musi być subtelne. Może potrzebuje przestrzeni, czasu, odpowiedniego sposobu na dotarcie. Ale czekanie już wystarczająco długo trwa. Może wiadomość, może spojrzenie, może obecność w odpowiednim miejscu, o właściwej porze, ale nie może być kolejnym dniem wahania. Bo czas nie ostrzega, kiedy przychodzi ostatnia szansa, a jeśli jest sposobność na odbudowę, musi być wykorzystana. Ciężar milczenia. Czy lekkość przebaczenia? Należy podjąć decyzję. Czy udawać, że nic się nie stało i dźwigać tę winę jeszcze dłużej? Czy stanąć twarzą w twarz z lękiem, otworzyć się, spróbować naprawić to, co jeszcze może być uratowane?
Duma może krzyczeć, wątpliwości mogą próbować przytrzymać, ale żal nigdy nie odchodzi sam. Może być wyleczony tylko przez to, co musi zostać powiedziane, a jeśli jest żal, to znaczy, że wciąż jest nadzieja. Teraz pozostaje tylko zdecydować, iść dalej z tym ciężarem, czy zrobić pierwszy krok, aby się go pozbyć. Serce uciska, umysł jest obciążony, ale jedno jest pewne. Nie można już dłużej dźwigać tego ciężaru. Z każdym dniem dystans tylko rośnie. Milczenie nie leczy. Czas sam w sobie nie rozwiązuje. To, co pozostało niedokończone, wciąż pulsuje, wciąż boli, wciąż potrzebuje innego zakończenia. Decyzja dotyczy tego, czy kontynuować ciągnięcie tego brzemienia, czy stanąć z nim twarzą w twarz. A jeśli istnieje szansa na nowy początek, to tylko wtedy, gdy będzie wola działania. Nie ma sensu wiecznie ćwiczyć. Nie ma sensu czekać, aż lęk zniknie. Lęk zawsze będzie obecny, ale nie może być silniejszy niż potrzeba naprawienia tego, co zostało zniszczone. Ile jeszcze nocy będzie spędzonych na przemytywaniu tej historii w głowie? Ile dni zostanie jeszcze zmarnowanych na uciekaniu od nieuniknionej rozmowy? Koniec. Pierwszy krok nie musi być idealny. Wątpliwości próbują wprowadzić zamieszanie. Duma próbuje powstrzymać. Ale istota się nie zmieniła, ta sytuacja potrzebuje rozwiązania. Może głos zawiedzie, może słowa nie wyjdą w odpowiedni sposób. Może reakcja ze strony drugiej osoby będzie nieoczekiwana, ale nic z tego nie jest silniejsze od tego, co trzeba powiedzieć. Nikt nie oczekuje perfekcji w przeprosinach. Nie ma idealnej frazy, nie ma właściwej formuły. Ważna jest prawda, intencja, gotowość do działania inaczej. A co jeśli pojawi się nieprzychylne spojrzenie? A co jeśli będzie wahanie ze strony drugiej osoby? To nie ma znaczenia. Ważne jest, aby pokazać, że istnieje prawdziwe żalu, że istnieje szczere pragnienie naprawy. Jeśli jest prawdziwe uczucie, jeśli jest poczucie winy skrywane w piersi, to już najwyższy czas, aby działać. Moment, aby się zmierzyć. Palce ślizgają się po ekranie telefonu. Pisać czy nie pisać? Wysyłać czy nie wysyłać? Serce bije mocno. Niepewność zżera. Ale nie ma już czasu na unikanie. Weź głęboki oddech. Nie musisz pisać długiego tekstu. Nie musisz wygłaszać zaplanowanego przemówienia. Musisz być tylko szczery. Musimy porozmawiać. A może nawet to nie jest konieczne. Może spotkanie powinno być osobiste. Może słowa muszą być wypowiedziane, wpatrując się w oczy, Jednak jedna rzecz jest jasna. Milczenie trwało zbyt długo. Jeśli dojdzie do ponownego spotkania, niech będzie bez masek, bez pustych wymówek. Duma musi być przełknięta, wrażliwość musi być zaakceptowana, bo strach przed zrobieniem pierwszego kroku nigdy nie będzie większy od ulgi, jaką niesie ze sobą w końcu próba. A co, jeśli odpowiedź nie będzie oczekiwana? Ryzyko istnieje, zawsze istnieje. A co, jeśli nie będzie przyjęcia? A co, jeśli uraza będzie większa niż chęć odbudowy? A co, jeśli przebaczenie nie nadejdzie? Prawda jest taka, że nie ma żadnych gwarancji. Ale to nie zmienia potrzeby, aby spróbować, bo prośba o przebaczenie nie jest tylko dla drugiego. Jest dla samego siebie. Jest jedynym sposobem na to, aby przestać nosić ten ciężar. Jeśli będzie akceptacja, będzie to nowy początek. Jeśli będzie opór, przynajmniej serce będzie wiedziało, że zrobiło swoje. Najgorszym scenariuszem zawsze będzie zaniechanie, nigdy nie spróbowanie. Pozwolenie czasowi na zdecydowanie o tym, co mogłoby zostać rozwiązane z odwagą. Co dalej? Po pierwszym kroku przychodzi ulga. Może przyjdzie przebaczenie. Może przyjdzie inny rodzaj milczenia, taki, który już nie ciąży tak bardzo, taki, który pozwala iść naprzód bez żalu. Ale niezależnie od odpowiedzi, jedno będzie pewne. Nie będzie już pustki osoby, która nigdy nie spróbowała. A teraz? Czego brakuje, aby działać? Nieuniknione jest przed oczami. Czas nie może być już usprawiedliwieniem. Strach nie może być już przeszkodą. Nie ma już powrotu do tego, co zostało powiedziane, do tego, co zostało zrobione. Ale jest teraz, jest chwila, która może wszystko zmienić. Każdy krok, który nie został zrobiony, tylko zwiększył dystans. Każde niepowiedziane słowo sprawiło, że milczenie stało się cięższe. Ale w głębi duszy pytanie wciąż brzmi, a co jeśli spróbowałem? Ta myśl nie daje spokoju, ponieważ prawda jest odsłonięta. Nie chodzi już o dumę, nie chodzi już o rację, nie chodzi o to, kto bardziej się pomylił, czy kto powinien ustąpić. Chodzi o pokój, jego brak niszczy, żal dusi, brak tego, co mogłoby zostać rozwiązane, nie pozwala iść naprzód. Teraz wybór jest jasny. Stać w miejscu i zaakceptować tę pustkę, czy postawić pierwszy krok i może wszystko zmienić. Odpowiedź, której nie można uniknąć, rzeczywistość sama się nie zmieni. Oczekiwanie nie przyniesie innych odpowiedzi. Los nie poprawi sytuacji bez bodźca. Ręce drżą, pierś ściska, duma krzyczy, ale co jeśli to jest ostatnia szansa? Bo są rzeczy, których nie można naprawić po pewnym punkcie. Są chwile, które, kiedy zostaną utracone, nie wracają. Są słowa, które, gdy nie są wypowiedziane, umierają w osobie, która nigdy nie miała odwagi, aby je wypowiedzieć.
A co potem? Potem przychodzi żal za tym, czego nie zrobiono. Bo milczenie teraz może być wyborem, ale w pewnym momencie staje się wyrokiem. Stawić czoła czy się ukryć? Pytanie jest proste, ale odpowiedź jest trudna. Mówić czy nie mówić? Ryzykować czy dalej uciekać? Serce już wie, co należy zrobić. Umysł próbuje znaleźć wymówki, ale nic nie usprawiedliwia dłuższego czekania. Nie można kontrolować odpowiedzi, ale można kontrolować próbę. I to wystarcza. Bo kto próbuje, może ponieść porażkę, ale ten, kto nigdy nie próbuje, już przegrał, zanim jeszcze zaczął. Koniec oczekiwania, które już nie ma sensu. Oczy przeszukują ekran telefonu. Ręka waha się. Serce bije mocno. Ale wiadomość musi zostać wysłana. Telefon musi zostać wykręcony. Spotkanie musi się odbyć. Przebaczenie musi zostać znalezione, bo pokój jest po drugiej stronie odwagi. I teraz pozostaje tylko pytanie, czy będziesz dalej czekać, czy podejmiesz działanie, zanim będzie za późno? Decyzja jest w twoich rękach, czas nie czeka. Każda stracona sekunda to szansa, która może już nigdy nie wrócić. Serce się kurczy, bo wie, działaj teraz albo zaakceptuj, że będziesz nosić ten ciężar na zawsze. Nie ma gwarancji, ale jest jedna pewność. Nic się nie zmieni bez działania. Wiadomość wciąż nie została wysłana. Telefon wciąż nie został wykręcony. Spotkanie wciąż się nie odbyło. Ale prawda pulsuje. Strach wciąż tam jest, szeptając wymówki. Ale teraz to tylko to, szept. Hałas żalu jest głośniejszy. Pilność pojednania krzyczy mocniej. Nie można już dłużej ignorować. Albo zrób to teraz, albo nie będziesz miał więcej tej szansy. Wpływ wyboru. A co jeśli się nie uda? A co jeśli odpowiedź będzie trudna? A co jeśli będzie za późno? Te pytania zawsze tam były, powstrzymując każdą próbę. Ale w głębi jest jeszcze jedno cięższe. A co jeśli nigdy nie będzie innej okazji? A co jeśli czas zabierze tę osobę daleko? A co jeśli życie potoczy się w nieoczekiwanym kierunku? Duma może zostać odzyskana później, ale żal, że się nie spróbowało, może być wiecznym brzemieniem. Co jest ważniejsze, chwila oporu czy szansa na naprawienie tego, co wciąż można uratować? Dlaczego ból odrzucenia nigdy nie będzie większy niż ból nigdy nie podjęcia próby? Ostatnia szansa. Telefon wibruje na stole. Ręce się pocą. Klatka piersiowa uciska. To jest teraz. Imię jest tam, świeci na ekranie. Rozmowa jest na wyciągnięcie ręki. Palec waha się. Serce bije mocniej. Umysł krzyczy, a co jeśli nie zostanie dobrze przyjęta? Ale serce odpowiada, A co jeśli tak? Nie ma już wymówek. Nie ma już powodu, by czekać. Jedyną rzeczą między tobą a pokojem, którego tak pragniesz, jest odwaga do działania. Więc czy zamierzasz dalej czekać, czy zrobisz to, co musisz zrobić teraz? Sekundy się dłużą. Imię na ekranie świeci jak wyzwanie. Klatka piersiowa uciska. Umysł nie przestaje wątpić. Ale prawda jest prosta. Nie ma już czasu na wahanie. Czekanie już ukradło noce snu. Cisza już zbyt mocno obciążyła. Żal już głęboko się zagnieździł. Teraz istnieje tylko jeden wybór. Działać lub zaakceptować, że nigdy nie będziesz mógł zmienić tej historii. Palce przesuwają się po ekranie. Tekst jest tam, prosty, bezpośredni. Ale ręka drży przed wysłaniem. Serce bije mocno, prawie krzycząc w klatce piersiowej. A jeśli zostanie zignorowane? A jeśli odpowiedź przyjdzie naładowana urazą? A jeśli czas zabrał tę osobę za daleko? Ale co jeśli nie? Co jeśli to ma być dokładnie ta okazja, która miała się wydarzyć? Strach nie może decydować za ciebie. Strach szepcze, nie rób tego. Zawsze był tam, blokując kroki, wstrzymując słowa, tworząc wymówki, by odwlekać nieuchronne. Ale przychodzi moment, w którym strach musi zostać uciszony, bo istnieje coś większego od niego. Potrzeba załatwienia spraw z własnym sercem. Może przebaczenie będzie natychmiastowe, może nie. Może odpowiedź przyjdzie w łzach, może w ciszy. Ale niepewność nigdy nie odejdzie bez próby. A jeśli nic się nie zmieni? Przynajmniej ciężar nie będzie już na twoich barkach, bo gorsze niż jakakolwiek odpowiedź jest jej brak. Gorsze niż spróbować i nie być przyjętym, to nigdy nie spróbować. Godzina prawdy. Palec unosi się nad przyciskiem wysyłania. Pierś ściska się ostatni raz. Nie ma już nic do przemyślenia. Nie ma już miejsca na wątpliwości. Bo niezależnie od odpowiedzi, niezależnie od zakończenia, serce będzie wiedziało, że zrobiło jedyną rzecz, która pozostała do zrobienia. Spróbowało. Wdech głęboki. Zamykasz oczy na chwilę i wysyłasz. Wiadomość została wysłana, teraz pozostaje tylko czekać. Niezależnie od odpowiedzi, ciężar wątpliwości został za tobą. Przebaczenie nie zależy tylko od tego, kto prosi, ale od tego, kto decyduje, aby je dać. A ty, czy kiedykolwiek doświadczyłeś czegoś podobnego? Podziel się swoją historią, zasubskrybuj kanał i zostaw swoje lubię to. Porozmawiajmy razem o wyborach, żalu i odwadze do rozpoczęcia na nowo.